Cześć, zaczynam już trzeci raz ten filmik, nie mogę jakoś się zebrać sobie, samochód mi się zepsuł. Ach, ale trzeba brać się do roboty. Mamy dzisiaj dwa małe dywaniki, dziewięćdziesiąt na sto osiemdziesiąt, ten tutaj aha, i ten tutaj, nie wiem jaki, jakiego jest rozmiaru, później sobie zmierzymy. E, mocno wytarty, ale jak widać jakąś wa-, wartość sentymentalną dla klientki ma. E, ten drugi okaz jest ciekawszy, tutaj będziemy musieli wyciąć frędzle, już zacząłem. E, I tutaj też, e, i obrębić naokoło. Z kolei w tym będziemy musieli po prostu doprowadzić go do porządku i też obszyć naokoło. Ale co ciekawe, to zachowała się etykieta w cudzysłowie, czyli napisy, takich to kiedyś robiono. Rok produkcji, producent, czyli kowia-, Kowary, e, rozmiar, e, oznaczenie deseniu oraz cena sześćset czterdzieści osiem złotych. Co ciekawe, dywanik wełniany obecnie kosztowałby no może parę złotych taniej, ale w tych granicach, także back to the future, można powiedzieć. Ok. Także już tutaj zacząłem robotę, a niedługo sobie kupię takie, takie stojadełko na telefon, będę mógł nakrywać całą procedurę. Ale tymczasem jeszcze wracamy do starych sposobów, czyli wyłączam się i poza kadrem będę już to wycinał. Tutaj powycinaliśmy te frędzle, ale o jednej fajnej rzeczy mogę wspomnieć. Otóż ten dywanik jest dosyć mocno zniszczony, wiadomo, jest bardzo wiekowy. Tutaj tej przędzy starej, oryginalnej spruć nie możemy, bo ona jest w takim stanie, że się w zasadzie nie będzie pruła. Dlatego, żeby usunąć ten, tę przędzę, to musimy przyciąć, uciąć po prostu brzeg samego obszycia. I później już ręcznie możemy to sobie ładnie usunąć. Raz, dwa i wszystko idzie jak z płatka, zwłaszcza że to jest ledwo się trzyma. I tak naprawdę nawet dziecko by sobie z tym poradziło, bo to już jest, no, jest dużo starsze ode mnie, śmiechem, żartem. Także i tak się trzyma zaskakująco dobrze jak na swój wiek. Tak, nawet mole nie wyżarły. O, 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 tu się trochę pruje. Nawet, ale, ale będziemy to po prostu przycinać do końca i z jednej, i z drugiej strony. I później położymy podkład w bordzie. Szkoda, tutaj klientka zażyczyła sobie syntetyka, nie chciała zapłacić parę złotych więcej, żeby to było ładne.
Ale jak chce, to, to będzie miała. Tak. Dobra. Tutaj mamy drugi dywanik. Jak widzicie, po prostu w tych miejscach, gdzie się najczęściej chodzi, rozpadł się już ze starości. I tutaj z racji tego, że to jest bardzo już miękkie, zużyte w wielokrotnym praniu, po prostu nożyczkami wzdłuż e, osnowy sobie tniemy, czyli nasze niezawodne fiskarsy tutaj dają radę bez problemu. Ciach, ciach. I robota będzie zrobiona. Zaraz będziemy dobierać przędzę, kłaść podkład. Nasz mniejszy brąz, brązowy, bordowy dywanik będziemy obrębiać taką skądś sprutą przędzą. Nie wiem, skąd ją mam, ale jest. Mam tylko nadzieję, że wystarczy. W jegle daliśmy taki bardziej czerwony, no bo nie mam takiego borda w syntetyku. Może w akrylu bym znalazł, ale klient życzył sobie syntetyk, więc dostanie syntetyk. Jak to wygląda przed obszyciem. Przygotowaliśmy tutaj, spróbowaliśmy, poobcinaliśmy, tak żeby to było w miarę czysto i będziemy obszywać. Jeszcze trzeba ustawić tylko maszynę. Tutaj na tradycyjny ścieg. Taka szerokość średnia, gęstość wysoka, chyba będzie trzeba ją troszeczkę rozrzedzić, bo ta przędza jest dosyć gruba. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Hmm, wygląda ok. Także możemy taką gęstością robić, naciągi są prawidłowe. No, wygląda to dobrze. Jedziemy dalej. Drugi dywanik robimy e, takim głębokim czerwonym, głęboką czerwienią lub bordem. E, tego nie nazwę. Tutaj już sobie zacząłem nawet podkład robić. No, dobrze to wygląda kolorystycznie. Nie powinno być z tym problemu. Ale z racji tego, że tutaj to jest dosyć takie nierówne, pofalowane, pofałdowane delikatnie, no to musimy zrobić to na dwa razy. Także do dzieła. Zobaczcie, tu już <clears throat> główna warstwa obszycia na tym dywaniku sprzed niemal sześćdziesięciu lat. Wygląda ok. Kolor dobrany idealnie. Mogę tylko żałować, że No, no właśnie, wyostrzyło się. Mogę tylko żałować, że to nie jest akryl, bo tutaj wyglądałby fantastycznie na tym dywaniku. No, w zasadzie wygląda jak nowy po praniu, z nowym obszyciem. Dywan z sześćdziesiątego czwartego roku. Patrzcie, no. Żeby tak robili dzisiaj, to żadna fabryka nie miałaby racji bytu przy tych ilościach produkowanych dywanów. Dywan, zresztą z drugiej strony, kto może patrzeć na dywan przez prawie sześćdziesiąt lat? Zwyrol. No. Także tak o. Lecimy dalej. Myślałem, że będzie to już fragment podsumowujący dzisiejszą robotę, ale jednak to nie wszystko. Jak widzicie, ten mniejszy dywanik, miękki, prawie kręcznik, pofalował od tego obrębiania. Duże siły działają na materiał. No i zrobiły się takie fale Dunaju. Na tym troszeczkę mniej, ale też jedynym sposobem na to, żeby to wyprostować w miarę do sensownego wyglądu, to trzeba użyć żelazka, czyli wyprasować. Ale to trzeba zrobić tak, żeby się nie przepaliło nam obszycie, czyli te niteczki. No to trzeba robić od spodu, od góry to oczywiście nie ma sensu. Także niestety czeka nas jeszcze trochę gratisowej roboty. Dobra, pół godziny później mnóstwo pary. Też później mamy zrobione już jak należy, prawie. Jednak trzeba pamiętać, że to jest materiał, który nie do końca bardzo lubi wysoką temperaturę. Zrobiliśmy na tyle, na ile się to dało, czyli wyprasowaliśmy brzegi. Tutaj odrobinę odstaje, ale tak to naprawdę minimalnie. Tutaj w zasadzie nic nie odstaje, czyli jest to tak jak było w oryginale. No i wygląda jak oryginał praktycznie, tak? Może tak z innego, innej perspektywy. No. I tak o. Do następnego razu. Cześć.